S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Andrzej Trubeha, Andrzej, debiut w Ekstraklasie zaliczony i co? Strasznie było, jakoś tak ciężko było? Jak było?
Nie, czemu? Bardzo się cieszę, witam przede wszystkim. Bardzo się cieszę z debiutu. E, e, szkoda, że, że remisowy debiut, ale jestem mega zadowolony. Bardzo dobrze też graliśmy, więc e, nic tylko się cieszyć.
Rozpoczęło się od takiej sytuacji, że wpadłeś w pole karne i ta piłka jakoś tak przetoczyła ci się po bucie, to nie był czysty strzał, a już nie, niezła sytuacja była.
Tak, to była niezła sytuacja, na pewno e, tej i jeszcze jednej sytuacji żałuję, bo, bo to naprawdę była dobra sytuacja, no ale nic. Będę trenował, żeby te strzały były lepsze.
Ja nie wiem, czy oglądałeś powtórkę tej sytuacji, kiedy Alomerović niewiarygodnie wyciągnął twoją piłkę, tam nie dało się lepiej strzelić po prostu, jak on to złapał.
E, tak jak mówisz, no nie dało się lepiej strzelić, to znaczy no dało się, bo, bo pewnie jakbym lepiej strzelił, to by wpadła piłka do bramki, a naprawdę to był dobry strzał, tak mi się przynajmniej wydaje, nie patrzyłem jeszcze, nie oglądałem powtórek, e, ale gratulacje dla bramkarza.
I w ostatniej dosłownie sytuacji też jakoś nieczysto chyba piłkę przyłożyłeś.
Tak, piłka prześliznęła mi się po prostu po czole, nie trafiłem ją dobrze, tyle.
A jeszcze zauważyłem, że i w obronie mamy z ciebie pożytek. Nie. Kilka główek wygranych.
Tak, no staram się pracować na całym boisku, tego ode mnie wymaga trener e, i pomagam z tyłu i z przodu, także walczymy.
Czy ty czujesz tą dużą różnicę między klasami rozgrywek, bo dzisiaj nie było tego widać na boisku?
E, Myślę, że, że nie czuję aż takiej różnicy, na pewno gdzieś to doświadczenie e, nie jest za duże u mnie, ale myślę, że z meczu na mecz będzie to coraz lepiej wyglądało.
Powiedz jeszcze, Andrzej, ostatnio w meczu z Górnikiem Łęczna wcześniej opuściłeś murawę, tam był drobny uraz. Czy twoja dzisiejszy, twój dzisiejszy występ, to, że nie zagrałeś od pierwszej minuty, wynikało właśnie z tego urazu, czy to była po prostu decyzja trenera?
E, Myślę, że to była decyzja trenera.
Prosto, krótko na temat.
Dokładnie.
Dobra, dzięki.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.